No hej, czy ktoś mnie tu jeszcze w ogóle pamięta? 3 tygodnie mnie nie było. I w sumie powinienem się teraz jakoś sensownie z tego wytłumaczyć, moi drodzy, ale sensownego wytłumaczenia w tym przypadku nie ma. Po prostu zrypałem, olałem sprawę i jest to tylko i wyłącznie moja wina, dlatego was przepraszam, ale wracamy, mam nadzieję, że mi wybaczycie i mam nadzieję, że każdy z was, kto ogląda ten materiał, już ten kanał subskrybuje, a jeżeli nie, to zasubskrybujcie go już teraz, ponieważ lecimy po 100 tysięcy. Co prawda nie udało nam się tych 100 tysięcy zrobić do końca maja, ale to w sumie też przeze mnie, ponieważ olałem w ogóle ten kanał, przepraszam jeszcze raz. Także jeżeli ktoś z was jest nowy, subskrybujcie kanał i moi drodzy, dzisiaj wracamy z czymś grubym, ponieważ dzisiaj koło fortuny zadecyduje, ile pieniędzy wydamy na tą wspaniałą grę i jeżeli to będzie 500 zł, to się chyba załamię, <laughs> ponieważ nie chcę tego robić, także mam nadzieję, że nie będzie to 5 stówek. Ale moi drodzy, zanim do tego przejdziemy, na samym początku kilka ogłoszeń parafialnych. Przede wszystkim w momencie, kiedy oglądacie ten materiał, na moim głównym kanale również pojawił się film z Brawl Stars, gdzie dzwoniłem do mojej siostry i pytałem się, jakiego skina mam kupić w właśnie tej grze. Także jeżeli ktoś z was nie widział albo nie subskrybuje drugiego kanału, to macie go w tym momencie w karcie oraz macie go w pierwszej linii opisu. Lećcie sobie zobaczyć, ponieważ naprawdę odcinek jest naprawdę maściutki. Nawet go jeszcze nie nagrałem, ale to nieważne. A ja już, moi drodzy, nie przedłużam i zapraszam was do materiału. I specjalnie, żeby było to wiarygodne, nie będzie w tym momencie cięcia. Ja w tym momencie, moi drodzy, robię alt-taba i mamy tutaj koło fortuny, które mieliśmy już wcześniej. Zakładam słuchawki w tym momencie. Odblokowuję muzyczkę z gry. Teraz ją słychać. No i moi drodzy, zaczynamy. Losujemy, mamy tutaj oczywiście... Mamy tutaj oczywiście... Jezus, zrobiłem cięcie, przepraszam, ale to dlatego, bo się jąkam. Mamy tutaj, moi drodzy, wszystkie możliwe pakiety gemów wklepane. Mamy za 10, 25, 50, 100, 250 oraz 500 zł. No i moi drodzy, klikamy to tutaj oczywiście bez żadnego cięcia, żebyście mnie nie posądzali o jakieś przekręty. Błagam nie 500, błagam nie 500, nie! Nie, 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 nie. Jezu, dobrze, jest, zadychę. Zadychę, okej, moi drodzy, także kupujemy zadychę i jak coś będziemy losować jeszcze raz, ponieważ potrzebuję i tak gemów na następny odcinek, który będę zaraz nagrywał, także przynajmniej 100 zł chcę dzisiaj wydać. Dobra, moi drodzy, na szczęście los mi dopisał, także możemy sobie kupić najpierw gemy za dyszkę, czyli 30 gemów, pyk. Zapłacono, moi drodzy, także 30 gemów zostało przelane na moje konto. No i teraz oczywiście standardowo po raz kolejny bez cięcia klikamy close i losujemy po raz drugi. Błagam, nie 500 zł, wszystko inne będzie akceptowalne. Jeżeli stracę 5 stówek dzisiaj, to się zabiję, kurde, to może być 500 zł, nie, proszę. Stuwa, stuwa może być. Dobra, wydamy stówę, moi drodzy. Na szczęście. Powiem wam szczerze, że naprawdę bałem się, że wyleci te 500 zł. No jakby na początku wyleciało 500 zł, to oczywiście nie losowałbym po raz drugi, bo bym zbankrutował. Tutaj mamy tą kartę. Także, moi drodzy, kupujemy 360 gemów za stówę. Zostały zakupione gemy za 100 zł. Powiem wam szczerze, że 360 gemów starczy mi na spokojnie na wszystko, co chcę zrobić. Możemy sobie dzisiaj również jednego megaboxa kupić, ponieważ tego skina będę potrzebował do następnego odcinka. Także na dobry powrót, mega skrzynka, zobaczymy, czy nam coś ciekawego wyleci. W sumie nawet chyba nie za bardzo ma co, bo <laughs> nie mam Nie mam co zbierać. W ogóle nie grałem od poprzedniego materiału praktycznie nic. Także dobra, mega skrzynka została otworzona, resztę gemów zatrzymuję na następny odcinek. A w dzisiejszym materiale, moi drodzy, pogramy sobie jeszcze w grę. Zagramy sobie oczywiście moją ulubioną postacią, czyli Leonem. No i klikamy sobie starcie. No starciu chyba będzie najlepiej. Zagramy sobie, myślę, z 2-3 gierki. Zobaczymy, jak mój skill po powrocie. Mam nadzieję, że wrócę w dobrym stylu. Jeżeli... Okej, mapa jest w miarę okej. Powiem wam szczerze, że naprawdę może być ciekawie. Okej, tu jest ta Bibi. Czy ta Bibi mnie zabija? Tak, ona mnie rozczłonkowała. Nie, mogę ją skajtować chyba, tak? Tak, mogę ją skajtować. Leo Brawl tutaj właśnie widzicie, moi drodzy. Raczej zbyt dużych szans, chociaż on... Dobra, no zginąłeś, stary, sorry. To akurat mi siadło bardzo dobrze, możemy sobie w tym momencie wziąć dwa następne cuby. Tutaj mamy od razu następnego cuba, ja to muszę zniszczyć, tak żeby przejść dokładnie. Coś jeszcze pamiętam z tej gry, ale naprawdę czuję się jak straszne drewno. Aczkolwiek 4 gemy to naprawdę spoko, spoko sprawa, ponieważ powiem wam szczerze, że zazwyczaj wracam do jakiejś gry po powrocie. Jeżeli ktoś z was jest spostrzegawczy, to na pewno zauważył, jak altabowałem Lola na włączonego. To jak wróciłem, moi drodzy, do Lola do powrocie, to pierwsze gry były naprawdę autystyczne. Dobra, tego Gina... Okej, wypchnął mnie. Możesz... No, żartujecie sobie ze mnie, dobra. Okej. No to niestety było bardzo niefortunne, ponieważ typ dosłownie dopchnął mnie do Daryla, który praktycznie mnie rozczłonkował. Zostało 5 osób. Nie chcę też się za bardzo wychylać. W sumie go teraz możemy polecieć zabić. Ewentualnie skampić się w krzakach. Dobra. To trzeba tu kurde taktycznie zagrać. Dobra, ten typek na szczęście chyba zrypał. No zdecydowanie, stary. Dobra, zginął, piękna sprawa, siadło nam, no i mamy Rose, czyli moją ulubioną oczywiście postać. Nie wiem, czy zostały jakieś zmiany, bo totalnie nic nie czytałem, nie śledziłem i powiem wam, że w ogóle nie było na moim kanale filmu z Bibi, co ciekawe. I powiem wam szczerze, że nagrywałem ten film dwa razy i dwa razy miałem problem z materiałem. W sensie raz mi sąsiad wbił do pokoju, znaczy do pokoju, do domu, że darłem mordę, ponieważ nagrywałem po 22, a drugi raz, no niestety <laughs> film mi się nie nagrał, więc było naprawdę, naprawdę, no niezbyt ciekawie. Dobra, zostały 4 osoby. Ja może pójdę z tego środka, co? Bo powiem wam szczerze, dobra, ten typ musi tutaj stać. Nie ma go tu, okej. Także idziemy sobie tutaj. No kurde, powiem wam szczerze, że ten kanon jest naprawdę niefortunny. Dobra, ja sobie tutaj ustanę i po prostu będę dodżował tego kanona, bo co jak co, ale ewentualnie... Okej, Daryl, dobra, tego Daryla możemy sobie sklepać. Siema stary, dzięki w ogóle za możliwość sklepania. Podejdziesz tutaj? Jak podejdziesz, to zginiesz, mój kolego drogi. Jezu, nie, no dobra. Ej, no ale proszę! Nie wiem. Pierwsza gra po powrocie i już mam ochotę odinstalować tą grę na nowo. Czemu ta postać jest w grze? A! Dobra, moi drodzy, pozytywnej atmosfery, ciąg dalszy. Jak tym razem jakaś szmula na tej Rosie mnie zabije, to chyba naprawdę się wkurzy. Naprawdę, co jak co. Ale W większości grach, w których gram, są takie postacie, takie bronie, które mnie tak masakrycznie triggerują. Jak na przykład gram w Lola i widzę Jaxa, to od razu mam zrypaną grę, ponieważ jestem wkurzony, bo ta postać jest upośledzona. I tak samo mam grając, kurde, w Brawle, kiedy widzę tą pieprzoną Rosę dla upośledzonych autystów. No inaczej tego nie określę. Siema, Crow, pal gumę. W sumie nawet nie musisz palić gumy, ponieważ jestem Leonem, stary, no wybacz, ale no generalnie chyba cię zmiażdżyłem. No i widzicie, po prostu raz, pierwsza gra, już jestem striggerowany na postać, no i mam od razu gorszy humor. To jest tak... No nie wiem, nienawidzę tego, po prostu nienawidzę. Mam nadzieję, że w tej grze nie będzie żadnej autystki grającej tą właśnie Rosą. Użyję sobie ulta, ale w sumie po to, żeby skoczyć na Franka. W ogóle typ ma nick Frank. No niestety stary, ale podszedłeś do Leona na blisko, więc tutaj raczej za dużych szans ci dać nie mogłem. No i moi drodzy, została tutaj... Co ty robisz, pani Taro? Przecież... Dobra, tutaj ludzie ewidentnie nie wiedzą, jak na postać grać. Nie, to jest Rose! Ja myślałem, że to jest G! Spokojnie, Krystian, to tylko gra, to wcale nie jest tak, że zginąłeś dwa razy. To nie, przecież to jest bardzo pozytywna gra, sprawia mi dużo przyjemności. Siema pani z baseballem, możesz palić gumę? Okej, zmisowała, ja cię w tym momencie nie, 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 proszę! Dobra, moi drodzy, fajnie się bardzo grało w tą grę generalnie, bardzo miło było. No nie, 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 wyjdź mi z tej gry, wyjdź mi z tej gry, Alt F4 w śmiecia, no puh! No, także jak coś, następny odcinek za 3 tygodnie, żegnam. No i tutaj w większości materiału by się ten film zakończył, ale niestety muszę jakoś zareklamować, że na drugim kanale w tym samym czasie pojawił się odcinek, gdzie dzwoniłem do mojej siostry i pytałem się jej, jakiego skilla mam kupić, także wbijajcie tam, w tym momencie wyświetla wam się wielka karta, możecie sobie w nią kliknąć, a ja wam dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa!